Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak wykonujemy krok po kroku taras z pięknej płyty granitowej. Efekt na końcu jest naprawdę super. Więc zaczynamy. Najpierw przenosimy wysokości, narzucamy żyłki, nabijamy szpilki z liniami, gdzie ma być początek, gdzie koniec tarasu i zaczynamy stawiać palisadę. Palisadę zaczynamy stawiać od skrajnego rogu, ponieważ docinkę musimy zgubić na ścianie, a nie na zewnątrz palisady. Wygląda to bardziej estetycznie. Dodatkowo kleimy je między sobą, żeby jeszcze bardziej się trzymały, klejem elastycznym i górę klinujemy też klinkami plastikowymi, ponieważ te palisady nie są idealnie równe, one zawsze troszkę uciekają i żeby złapać ten pion, żeby to ładnie wyglądało, zawsze klinujemy górę. Dodatkowo też tutaj widzicie na filmiku posiłkujemy się długimi poziomicami oraz ściskami stolarskimi. Spytacie po co? Po to, żeby przy dobijaniu jedna do drugiej nie rozjeżdżały się nam te palisady, a dzięki temu, że kleimy je między sobą klejem elastycznym, one po kilku minutach już zaczynają się tak sztywno trzymać jedna drugiej, że możemy sobie spokojnie zdejmować te poziomice i wiemy, że nam ta linia długa nie ucieknie. Także to jest taki fajny plus, żeby zachować te długie linie idealnie proste, a tutaj te linie będą naprawdę potrzebne, bo te płyty granitowe, które będziemy tutaj kładli, robią naprawdę fajny efekt, a musimy zachować idealne fugi, ponieważ łączenie płyty z palisadą jest naj-, najbardziej widoczne, także tam musimy naprawdę się postarać, żeby to wyglądało perfekcyjnie. No i zaczynamy podbudowę. Podbudowę zaczęliśmy następnego dnia, zostawiliśmy to tak, żeby sobie to spokojnie związało, ten klej i ten beton, żeby nam te palisady się nie rozjechały. No i zaczynamy zagęszczanie. Zagęszczamy oczywiście warstwowo, czyli po, po około piętnaście do dwudziestu centymetrów jedna warstwa zagęszczamy to dużo zagęszczarką, przy palisadach zagęszczamy to mniejszą zagęszczarką i tak do uzyskania tego efektu, który chcemy. Tą płytę na tarasie kładziemy na podsypce cementowej piaskowej, której sypiemy tutaj pięć centymetrów, trzy centymetry zagęszczamy zagęszczarką, po czym te dwa centymetry zostawiamy luźne, ponieważ każdą płytę musimy dobić sobie ręcznie. Podsypkę ściągamy na listwach, staramy się zrobić to idealnie, jak najrówniej się da, żeby mieć potem mniej zabawy z dobijaniem tych płyt. Czym lepiej zrobimy teraz tą podsypkę, tym szybciej pójdzie nam układanie tej płyty. No i zaczynamy układać pierwsze płyty. Do zachowania idealnych fug pomiędzy płytami używamy tych plastikowych dystansów o grubości trzy milimetry. Pomaga nam to bardzo mocno, ponieważ one wystają ponad płytę i jest łatwiej ułożyć. No i lecimy każdą płytę po kolei, dobijamy młoteczkiem, sprawdzamy ją pod poziomicę, żeby ta płaszczyzna była idealna. No i pomimo braku zadaszenia nad tym tarasem, jednoprocentowy spadek na tej płycie i tak wystarczy, ponieważ ta płyta jest gładka, ta woda będzie bez problemu spływała.
I jeszcze taka ciekawostka, właśnie te płyty, które kładziemy na tarasie, niektórzy sobie kładą na przykład na blaty kuchenne bądź wykończenie łazienek czy też kuchni. Ciekawy materiał. My pierwszy raz kładliśmy taką płytę na tarasie. Przyjechała ona do nas z, z Wrocławia. Pracujemy na Podlasiu, także parę kilometrów do nas przyszła specjalnie. Do tej płyty producent zaleca fugę Sopro D M sześćset dziesięć, jest to fuga żywiczna. Na tym tarasie musimy spoinować fugi i dodatkowo całą płytę, ponieważ ona ma takie nieregularne kształty, jakieś wżery, dziurki. Musimy to wszystko uzupełnić, żeby się nie dostawała tam woda. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten filmik. Jeżeli tak, zostaw komentarz, będzie bardzo miło, a ja postaram nagrać się Wam więcej filmików. Także trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.